Siema wszystkim. Będziemy sobie testować teraz. Mamy no martwą praktycznie już pirotechnikę. Nie wiem, czy się kupi gdzieśkolwiek jeszcze Topovski udar. Jezu, źle widać, muszę tak obniżyć. Topovski udar od Orion Pirotehnika. To jest bodajże jakiś czeski, słowacki, nie mam pojęcia. Ale zobaczcie na ilość mieszanki. 9,8 grama. Jeśli ona tyle będzie miała, to to jest kurde no moc niesamowita. Dostaliśmy taką jedną po prostu, nie wiem, czy w ogóle można je kupić, jaka była ich cena, nie mam pojęcia nic. No i weźmiemy sobie taką właśnie, nie będę jej trzymał. No bo co, będę kolekcjonował petardy, które już wyginęły? Nie, raczej nie. No i mamy jeszcze Achtunga. Achtunga od Tomaszka. Jaki kod produktu? Nie mam pojęcia, bo nie mam opakowania, tak dostaliśmy też luzem. Ile ma mieszanki? Nie wiem. Coś tam lata słyszę, ale no nie wiem. To też słychać proch. No i słyszę, że jest dosyć dużo prochu. Dosyć dużo. Czyli może być... Kurczę, no szkoda mi, ale no trzymać ją bez sensu. Bez sensu ją trzymać. Dobra, pójdziemy sobie ją wrzucimy pod garnek. Zobaczymy. Jakby ktoś jeszcze miał gdzieś takie petardy, czy wiedział, gdzie je kupić, to proszę o jakąś informację. Jeśli będą, okażą się świetne. No zobaczymy, jakie będą. No dobra. Także zaraz sobie je weźmiemy. Nie wiem, czy w ogóle ta wejdzie pod garnek. Ona jest dosyć gruba. Korpus? O rany, jaki twardy korpus. Ona jest pusta w środku. Chyba są trociny albo takie to sreberko, złotko.
Trociny.
Dobra, zobaczymy.
Weź coś innego.
No nie, no nie wejdzie. No choćbym chciał, nie wejdzie. Jest takie bydle, że nie wejdzie pod garnek. Nawet tak. No i co zrobimy teraz?
Weź coś może innego, nie wiem.
Delowe nie. Delowe nie. O, nie mam z czym porównać. No dobra. Tą strzelimy po prostu tak luzem. Tą strzelimy tak luzem, a tą włożymy, topovski udar włożymy pod garnek. Nie. Zapalniczkę mam, dobra. To tą strzelamy luzem.
Tego Achtunga? Trzeba uważać, bo duża petarda.
Mocna!
Mocne.
Mocny. Achtung od Tomaszka mocny. Mocny.
Nie spodziewałbym się.
Przypierdzieliła. Tam ze 4 gramy były mieszanki. No dobra. Zobaczymy teraz topowski udar od Oriona. Szkoda, że nie mam więcej. Zobaczymy na garnek. Ale trociny miała. Trocin było.
Ciekawe, czy to garnek przeżyje.
No nie mów, że nie wypał.
Nie, pali się.
Pali się.
Co to było?
Z 5 gram było. Z 5-6 gram było.
Ale taka cicha się wydała.
Cicha się wydawała. No faktycznie, cicha. A w Achtungu mieliśmy, o. To jest tylko to, co ocalało.
Ale proch.
A co to jest? Nie mam pojęcia. Trociny jakaś, mączka, nie wiem. <laughs> No, jeszcze jest! O! Jeszcze jest. Dobra. Dobra, to pójdzie do utylizacji. Topovski udar od Oriona, no była mocna. Była mocna. Z 6 gram mogła mieć. Nie, dosyć wysoko ją podbiła.
Ale nie 9, nie 10.
Nie było 10. Nie było 10. Ale można by było sobie kupić, jakby gdzieś, nie wiem, za 5 sztuk, 10 zł, 15 zł, to można by było kupić takie petardy. Oriona. Ale myślę, że się ich już nie kupi. To już jest wymarła. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnijcie o łapeczce, jak się podobało. Jeśli nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, żeby cię nie ominęły najnowsze odcinki. No i to wszystko. Jeśli mieliście doświadczenia z takimi petardami, to napiszcie w komentarzach, co wy uważacie. Dobra, dzięki wielkie, na razie, cześć!